Jakieś 15 km od Szybenika leży Grebastica. Mała, malownicza miejscowość, jakich wiele na dalmatyńskim wybrzeżu Chorwacji. Ruiny rzymskich budowli, a także kamienne wieka rzymskich sarkofagów znalezione na miejscowym cmentarzu nie pozostawiają wątpliwości, że była niegdyś rzymską osadą. Czymże zatem zasłużyła sobie Grebastica, aby poświęcić jej szczególną uwagę? Otóż Grebastica ma coś, czego inni nie mają. Ma Bedem. Kiedy w XV wieku Turcy rozpoczęli najazd na ten obszar, ludzie uciekli z Grebasticy i w poprzek półwyspu Ostrica zbudowali mur obronny nazywany Bedem. Zjeżdżając z głównej drogi numer 8 na polną, żwirową drogę, po chwili trochę tylko zakurzeni, docieramy do półwyspu Ostrica i już z daleka możemy podziwiać część muru Bedem. Z bliska wygląda jeszcze ciekawiej, tym bardziej, że tylko fragmenty znajdujące się blisko morza są zrujnowane. Reszta jest w zupełnie przyzwoitym stanie, jak na 500 lat istnienia. Mur został zbudowany w początkowej części półwyspu i ma około 300 metrów długości, metr szerokości i 10 metrów wysokości, chociaż w wyższych partiach ma ponad 60 metrów wysokości, ale nad poziomem morza. Mur zwieńczony jest koroną obronną z typowymi pozostałościami tzw. Konsol. Taka technologia obronna jest typowa dla średniowiecza. Od XVI wieku z powodu powszechnego stosowania broni palnej mury obronne stały się niższe i bardziej masywne, zapełnione ziemią, aby zapewnić odpowiednią ochronę przed pociskami armatnimi. Przyjmuje się, że mur został zbudowany w 1497 lub 1495 roku na zamówienie weneckiego księcia Agostina Barbariga i sfinansowany przez centralne władze weneckie i prawdopodobnie co bogatszych mieszkańców Grebasticy. A co za murami? Półwysep Ostrica, zaczynający się od tego muru, jest sporym obszarem, nieregularnie zalesionym typową śródziemnomorską roślinnością, z kilometrami szlaków pieszych i mnóstwem miejsc do odkrywania. Spróbujmy i my coś ciekawego odkryć, ale do tego niezbędna jest odrobina wyobraźni.
Przyjrzyjmy się starej austriackiej mapie katastralnej, na której za murami zaznaczony jest kościół Świętego Ducha. Jest to prawdopodobnie centrum obszaru, gdzie schronili się przed Turkami mieszkańcy Grebasticy i okolic. Przejdźmy więc jakieś 200 metrów w głąb półwyspu i co zobaczymy? No tak, możemy sobie wyobrazić, że to ścieżka prowadząca w głąb. W głąb czego? Zobaczymy kupę kamieni, ale puśćmy wodze fantazji i wyobraźmy sobie, jak z tej kupy kamieni wyrasta, kamienny oczywiście, kościółek Świętego Ducha. Jak jest kościół, to muszą być i jego wyznawcy. Z następnych okolicznych kamieni siłą naszej wyobraźni wyrastają, niestety troszkę zrujnowane, zabudowania tutejszych obywateli. Wychodząc zza muru możemy jeszcze sobie wyobrazić, że wejście na teren chroniony strzegła jakaś brama wejściowa, na przykład w postaci wieży. Istnienie takiej lub podobnej wieży i jej lokalizację potwierdzić mogą jedynie badania archeologiczne, których jednak się nie prowadzi. Dlaczego? Przy wejściu na teren półwyspu za mur wita nas tablica: teren chroniony Lasów Państwowych, hodowla dzikich zwierząt. Spędziłem za murami kilka dni i rzeczywiście trochę dzikich pająków i pomniejszego robactwa można było zauważyć. Spotkałem również kilka muflonów śródziemnomorskich, których jest na tym półwyspie za murem podobno kilkadziesiąt. Tu są hodowane i po osiągnięciu stosownego wieku odławiane i przenoszone na tereny, gdzie się na nie poluje, oczywiście za odpowiednie pieniądze. Jasne jest więc, że właścicielom czy dzierżawcom tego terenu badania archeologiczne są nie na rękę. A ponieważ według miejscowych zaangażowani są w ten interes prominentni chorwaccy biznesmeni, między innymi właściciele jednej z największych sieci supermarketów, takich badań więc nie będzie. I tym optymistycznym akcentem kończymy spotkanie z murem Bedem i muflonami.